Pojawiły się takie opinie, że być może pan uzgodnił tak, jak będziecie głosowali nad prezydenta, prezydenckimi projektami z Jarosławem Kaczyńskim podczas tego wakacyjnego spotkania.
Tak, uzgodniliśmy też, kiedy będzie koniec świata. Zaplanowaliśmy też wszystkie nasze działania w latach trzydzieści czterdzieści. Proszę nie żartować i proszę też nie, już nie robić z, ze spotkań polityków, które są normalną rzeczą w polityce, tylko u nas nie są, ponieważ jesteśmy na plemiennej wojnie, w jakichś spiskowych teorii. Ja jasno powiedziałem, o czym rozmawialiśmy z Jarosławem Kaczyńskim. Rozmawialiśmy o bezpieczeństwie Polski, rozmawialiśmy oczywiście o zaprzysiężeniu, które wtedy jeszcze nie nastąpiło. Rozmawialiśmy o relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, bo dzisiaj widzimy, że prezydent Nawrocki ma dobre relacje z administracją prezydenta Trumpa. I to uwaga, bo to ważne, dzięki temu, że ma taki standing, otwierają się dla niego, a mam nadzieję, że też dla Polski, że to wykorzysta, zupełnie inne potencjały międzynarodowe. Dlatego, że prezydenci, premierzy z różnych krajów zauważyli, że jest ktoś, kto ma dobre relacje z prezydentem Trumpem i na tym można bardzo dużo dla Polski ugrać. W, I mam nadzieję, że będzie to konsekwentnie prowadził. Natomiast no, tego rodzaju spiskowe teorie naprawdę trudno y, komentować.
Polub, skomentuj, udostępnij.